Polski rynek gazodiesla cały czas się rozwija, a jednym z czynników, które pchają go do przodu, prócz chęci pozyskania oszczędności przez użytkowników silników o zapłonie samoczynnym, jest rozwój nowych technologii. Ważnym krokiem w rozwoju systemów gazodiesla oferowanych przez firmę Elpigaz z Gdańska był montaż nowego systemu DegaMIX w pojazdach testowych. Jeden z nich, czyli Skoda Praktik, otrzymał system bazujący na sprężonym gazie ziemnym, a zamontowana w bagażniku butla C N G w połączeniu z fabrycznym zbiornikiem oleju napędowego sprawiła, że prawie dwukrotnie wzrósł zasięg auta, co w naszych realiach wydaje się receptą na brak stacji tankowania gazu ziemnego. Nowy DegaMIX ma znacznie bardziej rozbudowany układ sterowania niż jego poprzednik. Precyzyjne działanie, niezbędne do zasilania silników o niewielkiej pojemności, zapewnia sygnał zmontowanej w układzie wydechowym sondy lambda.
Jako firma Elpigaz instalacjami dwupaliwowymi diesel, gaz zajmujemy się od czterech lat. Początki oczywiście to były w większości eksperymenty, sprawdzenie, na ile technicznie to może funkcjonować w naszych warunkach, a później już zaczęliśmy pracować nad ofertą rynkową. No i pracując nad ofertą rynkową okazało się, że klienci są bardzo wrażliwi na szczegółowo na zużycie gazu. Chcieliby, żeby ten silnik palił więcej gazu, mniej diesla. Możliwości techniczne są ograniczone, więc żeby je w pełni wykorzystać, no, trzeba było zacząć pracować nad instalacjami, które pozwolą zmaksymalizować udział gazu w zasilaniu dwupaliwowym. I tak z instalacji dodającej gaz przeszliśmy do instalacji, które sterują podaniem dwóch paliw, czyli mogą określać ilość paliwa rodzimego, czyli oleju napędowego i ilość uzupełnienia gazem, czy to L P G, czy C N G. Przy silnikach zasilanych L P G i dieslem to jest w granicach dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu procent L P G, natomiast w silnikach zasilanych metanem może nawet to być już do czterdziestu procent C N G i około sześćdziesięciu procent diesla.
Nowa wersja instalacji DegaMIX będzie bazować na elektronice dostarczanej przez firmę A E B. Włoski producent jest obecnie w trakcie dopracowywania systemu jednoczesnego zasilania silników olejem napędowym i paliwami gazowymi L P G i C N G.
I think that uh, this is the good direction of, uh, of diesel gas uh, system, because with this system we can reduce the quantity of diesel uh, with the, the pressure emulation, and uh, so we can have uh, a lot of saving of money, uh, a lot than the uh, uh, other um, actual system in the market. The future develop will be to emulate also the pedal accelerator and have together the emulation of uh, pressure and pedal position. So I, we will hope that uh, this two emulation can give us a better uh, reduction of diesel.
DegaMIX dwa, bo tak roboczo nazywany jest system w Elpigazie, gwarantuje znacznie wyższe oszczędności niż poprzednia generacja, z czego ucieszą się szczególnie właściciele silników zasilanych za pomocą systemów Common Rail, do których system jest dedykowany.